Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Tomasz Słodki, a w studiu witam mojego gościa, doktor nauk medycznych Piotr Niedziałkowski, Centrum Estetyki Medycznej. Dzień dobry, kłaniam się.
Dzień dobry, dzień dobry.
No i chyba temat y, szczególny dla czterdziestolatków, bo ja ostatnio skończy, skończyłem czterdzieści jeden lat, w tym roku będę miał czterdzieści dwa i zaobserwowałem oznaki starzenia i one mnie zaczęły trochę przerażać, bo ostatnio patrzę w lustro i sobie tak myślę, rany, co się stało? Uśmiecham się, a tu wszystko po prostu zazmarszczkowane. Kiedy jest ten moment, że te oznaki starzenia się pojawiają?
Wcześniej tego nie widziałeś oczywiście.
Nie widziałem.
No właśnie. Najczęściej jest to taki, przychodzi taki dzień w życiu, kiedy patrzymy się w lustro właśnie i widzimy te oznaki starzenia. Wcześniej tego nie było, dlatego że byliśmy zajęci, mieliśmy dużo pracy, mieliśmy szkołę, nową pracę, zmienialiśmy pracę, a potem się okazuje, że patrzymy się w lustro i pojawiają się, coś się pojawia na skórze. Pewnie zauważyłeś zmarszczki koło oczu, bo to jest pierwsza, tak, bo to jest pierwsza, pierwsza okolica, która się starzeje.
No tak, o, po, koło oczu i pod oczami. I to dużo.
To jest około trzydziesty piąty, trzydziesty piąty rok życia, u niektórych wcześniej. Natomiast objawy starzenia były już wcześniej, ale w twojej krwi.
Mhm.
Ten proces, który się tutaj zaczął, który widzisz, ten proces trwał już wiele lat. Tylko pewnego dnia on się uwidocznił, tak jak choroby. Na początku są w wynikach, w badaniach są problemy, jakieś nieprawidłowości, a potem widzimy chorobę, mamy objaw. Tak samo jest ze starzeniem, z tymi pierwszymi zmarszczkami. Więc na początku widzimy te pierwsze zmarszczki, ale później jak zaczynamy się przyglądać, to widzimy, ta skóra jest trochę taka bardziej wiotka i pojawiają się delikatne przebarwienia, ta struktura skóry nie jest taka, jakbyśmy chcieli, pojawiają się pewne zmiany, które są chropowate, więc jak je dotykamy, to nam się to nie podoba i już zaczynamy szukać lekarza, który by nam to usunął. No ale tak za dziesięć lat, za piętnaście zobaczysz, że skóra będzie ci opadała, ta twarz będzie się zmieniała, zmarszczki będą się jeszcze bardziej nasilały i będzie zanikała tkanka tłuszczowa, która jest na twarzy, przez co twarz będzie zmęczona.
Ostatnio jedna z moich klientek przyjechała tutaj i e, zaczęliśmy oglądać nasze materiały pierwsze, które nagrywaliśmy dziesięć lat temu i ona mówi tak, jaka młodziutka tam byłam, jaka byłam młoda. I te dziesięć lat to rzeczywiście jest kupa czasu, prawda? Dużo się może zmienić.
Więc to dużo się zmienia, to zależy w jakim wieku.
No Ania, Ania jest koło pięćdziesiątki.
Pomiędzy, pomiędzy dwudziestym a trzydziestym rokiem życia nie zauważysz tych zmian, ale pomiędzy czterdziestym a pięćdziesiątym tak, te zmiany będą zauważalne. Pomiędzy sześćdziesiątym a siedemdziesiątym jeszcze bardziej. Więc im jesteśmy starsi, ten, ten proces starzenia, tak powiem, przyspiesza.
A dlaczego wiek biologiczny wygląda trochę inaczej niż wiek metrykalny na naszej twarzy?
No to jest bardzo ciekawe, bo wszyscy są oceniani na podstawie, każdy się pyta, ile masz lat. Tego nie lubię. Nie lubię osoby, która wymyśliła PESEL, dlatego że wszyscy wiedzą, ile mamy lat. Natomiast wiek biologiczny pokazuje aktualny stan naszego ciała. Wiek metrykalny to jest tyle świeczek, ile zdmuchniemy podczas naszych urodzin. Więc wiek metry-, jeżeli weźmiemy dwie osoby, które mają po dwadzieścia lat, one są ładne, młode i nawet jak mają jakieś tam nieprawidłowości, no to tego nie widzimy. Ale te same dwie osoby w wieku pięćdziesięciu czy sześćdziesięciu lat będą zupełnie inaczej wyglądały.
I na to wpływa wiele czynników. I ten wiek biologiczny to jest to, co nam dała natura i to, jak żyliśmy przez całe życie. My zbieramy wszelkie nieprawidłowości i też te nieprawidłowości mogą być usuwane przez nasz organizm, te wszystkie patologiczne rzeczy, które się dzieją, ale to już jest y, taka moc organizmu, która potrafi te rzeczy usunąć, czyli regeneracja.
Ale czy to oznacza, że w takim razie po pięćdziesiątce to już nic dla nas dobrego nie ma i musimy się przyzwyczaić do tego, że nasza twarz będzie coraz gorzej wyglądała? Czy jednak, nie wiem, twoja, twoje Centrum Estetyki Medycznej może uczynić cuda i rzeczywiście, nie wiem, w wieku sześćdziesięciu lat możemy wyglądać jak czterdziestolatkowie?
Cuda my czynimy sami, ja tylko prowadzę za rękę. Więc mogę po- powiedzieć, jaka droga będzie najlepsza do, dla twojego ciała, dla twojego organizmu, żeby ono wyglądało nadal fajnie i świeżo.
No dobrze, to zacznijmy pewnie od badań, które trzeba wykonać, żeby zobaczyć, co tam się dzieje u nas.
Mhm.
Jakie badania najlepiej oceniają kondycję skóry?
Mamy wiele badań, ale takie, które są prawie wszędzie dostępne, to są te analizatory skóry. Jak pójdziemy gdzieś do gabinetu kosmetycznego, czy gdzieś w jakichś salonach tam kosmetycznych, możemy pójść i zbadać sobie skórę i widzimy wtedy przebarwienia, których nie widzimy normalnie, bo one są w świetle U V, w świetle spolaryzowanym i wtedy więcej widać. Widzimy, że mamy więcej naczyń niż powinniśmy mieć. Widzimy jakieś zmiany, znamiona, które się pojawiły, nowe, których jeszcze nie widzieliśmy, ale też widzimy zmarszczki. Więc to są te analizatory. Druga rzecz to jest, możemy sobie zrobić ultrasonografię, jeżeli bardzo chcemy. Tak jak robimy U S G różnych narządów, tak możemy zrobić U S G skóry. I wtedy w U S G skóry, to jest taka specjalne U S G wysokiej częstotliwości, yy, widzimy na skórę, tkankę podskórną, skórę właściwą, widzimy, czy ona jest dobrze uwodniona, czy nie, czy ona, czy te komórki są bardzo stare, czy też nie. Ile jest tej tkanki tłuszczowej, która jest potrzebna, a czasami jest w nadmiarze, jest niepotrzebna. To zależy. Więc to są badania, jeżeli chodzi o obra-, o obrazowe badania, to są to badania, to są to badania. Natomiast y, ja zawsze proponuję każdemu z nas robić sobie zdjęcia. Raz w roku w tej samej pozycji, y, nawet w tym samym ubraniu, w tym samym świetle, o tej samej porze i żebyśmy oglądali, jak wyglądamy co roku. Z roku na rok nie będzie to bardzo widoczne, ale jak tak powiedziałeś, jeżeli to będzie różnica pomiędzy dziesięć lat albo pięć, zobaczymy wtedy, jak się zmieniamy.
To może wtedy, ale to rozumiem, że jak do ciebie do kliniki przyjdziemy, to też jak sobie będziemy zdjęcia robili, to wtedy będziemy zadowoleni, tak? Bo będzie widać, że wcale nie tak...
Yy, zawsze robię zdjęcia przed rozpoczęciem mhm. moich prac, yy, żeby nie było niedomówień, żeby też pokazać pacjentkom czy pacjentom, yy, jakie problemy mamy do załatwienia.
No dobrze, ale to mój przykład w takim razie. To, to, przepraszam, bo wszedłem ci w słowo. To wszystkie badania, czy jeszcze...
Yy, jeszcze nie, bo jeszcze mamy badania z krwi yy, i ze śliny.
jeszcze coś? A, okej. Przepraszam. Mhm. O.
Mamy badania, które pokazują, czy ma w naszym organizmie jest niedokrwistość, czy są jakieś niedobory minerałów, witamin, czy są stany zapalne, czy na przykład badanie telomerów, które mówi nam, czy telomery to są takie końcówki na chromosomach, które chronią chromosomy. One z wiekiem się skracają i one mówią nam, czy my jesteśmy w swoim wieku, tym biologicznym, czy nie. I na przykład ja sobie robiłem badanie chromosomów i wyszło mi, że jestem w swoim wieku, ale na sto osób w moim wieku to jestem na samym końcu, czyli mógłbym jeszcze sobie poprawić.
Mhm.
To fajnie, że wyszło w moim wieku. Myślałem, że wyjdzie młodziej, mniej, natomiast wyszło w moim wieku, ale powiem tak, wolałbym, żeby wyszło mi czterdzieści na przykład, a nie tyle, ile mam.
I to dobrze, że wyszło w twoim wieku, tak?
Natomiast no jak już wyszło tyle, ile mam, no to przynajmniej wyszło w moim wieku, to jest fajne. Gorzej, gdyby wyszło dziesięć lat więcej.
A bywa tak?
Bywa, oczywiście. To wtedy jest dużo do zrobienia.
Mhm. I to wszystko, jeśli chodzi o badania? I mówiłeś jeszcze o ślinie, tak?
Jeszcze można badania z hormony ze śliny zrobić. Są bardziej wiarygodne. Można zrobić badanie mikrobioty jelitowej, badanie mitochondriów. Mamy mnóstwo badań, które może, którymi możemy ocenić, jak się będziemy starzeć.
No dobrze, to wróćmy do tego początku naszej rozmowy, jak powiedziałem ci właśnie o tym, że się te różne zmarszczki pojawiły wokół ocza, oczu i jak zauważyłem te pierwsze oznaki starzenia, według mnie pierwsze oznaki starzenia, to czy ja mogę je jakoś zatrzymać? Albo powrócić do tego, jak wyglądałem, nie wiem, w wieku trzydziestu lat?
Jak się coś w życiu pojawiło, to bardzo trudno to ym, usunąć. Natomiast wprowadzić w remisję możemy i trochę zatuszować. Czyli jeżeli ktoś ma pierwsze zmarszczki, tak zwane mimiczne zmarszczki, czy jak się uśmiechamy, one są bardzo głębokie, bo takie małe nawet są fajne u mężczyzny, więc nie bardzo bym je usuwał. Natomiast jeżeli są takie głębsze i tobie przeszkadzają, nie czujesz się z tym dobrze i chciałbyś, żeby ludzie, którzy na ciebie patrzą, żeby percepowali, że jesteś młodszy, to wtedy podajemy toksynę botulinową. Tylko pamiętajmy o tym, to jest cudowny zabieg, w rękach doświadczonego lekarza naprawdę robi cuda. Nie wolno z tym przesadzić, nie wolno zamrozić twarzy, nadal ma być mimika, natomiast to nie leczy. To jest tak, jakby zrobił tobie dobry makijaż na najbliższe cztery sześć miesięcy.
Mhm. A to, to, to ta, jak to się nazywa, toksyna, to to jest botoks po prostu?
Toksyna botulinowa. To znaczy nie używamy nazwy handlowej, tylko prepa-, substancję czynną, więc to jest toksyna botulinowa i są różne preparaty oczywiście i właśnie to można podać. Natomiast to nie leczy. Ale jeżeli byśmy powiedział, ja chcę coś więcej, czegoś więcej, yy, zróbmy tak, żebym ja się tak nie starzał, żeby te zmarszczki mi się nie pogłębiały, to wtedy możemy zastosować wiele innych zabiegów regenerujących i wcale nie, nie dużo i wcale nie mocnych.
I co to na przykład może być?
Po pierwsze, będziemy zmieniać cały swój styl życia, jeżeli jest do zmiany.
Dlatego, że działanie od wewnątrz spowoduje, że w ciągu kilku tygodni zmieni się twoja twarz.
Czyli co, dieta na przykład?
Dieta jest jednym z tych czynników, tak. Po kilku tygodniach zmiany diety, po kilku tygodniach zmiany diety zobaczysz, że twoja twarz wygląda lepiej. W ogóle ogólnie będziesz się czuł lepiej, ogólnie będziesz percypowany lepiej przez ludzi. Będziesz miał więcej energii. Natomiast w międzyczasie możemy wykonywać zabiegi medycyny estetycznej, biorąc pod uwagę badania, które zrobiliśmy, korygując je i dobierając do nich zabiegi.
A ta toksyna botulinowa, tak?
Tak.
To gdzie ją się podaje? W które miejsca twarzy? Tutaj można, w, tutaj, tak?
Zgodnie, w, tak, można podawać wokół, na kurze zmarsz, na kurze łapki tak zwane, czyli zmarszczki wokół oczu. Można podawać na czoło, można podawać w inne różne miejsca, bo to jest tak, że jest to lek i lek ma pewne swoje wskazania. Natomiast ten lek podaje się również poza wskazaniami w niektóre inne miejsca, yy, które też fajnie wyglądają, jeżeli odpowiednią dawkę się poda. Czyli możemy podawać, no nie, nie chcę tutaj na wizji zachęcać do, do, do działań, które nie są zgodne ze wskazaniami, z H P L-em tak zwanym. Więc my w medycynie estetycznej robimy różne zabiegi, ale staramy się jednak trzymać tych zaleceń, które są zgodne z H P L-em.
To w takim razie w jakim wieku warto rozpocząć profilaktykę anti-agingową?
Starzejemy się od dwudziestego do trzydziestego roku życia. Wtedy kolagen się zmniejsza i elastyna o jeden procent co roku u zdrowego człowieka. Więc w tym czasie powinniśmy zacząć. Ale tak naprawdę, jak ja robię oceny zdrowia, yy, czyli moja druga strona to jest ocena zdrowia kropka p l, gdzie całe ciało skanuję, to wtedy myślę, że yy, od czasu, kiedy się narodziliśmy, powinniśmy już myśleć o starości. Co prawda wtedy rodzice z nas myślą, ale w momencie, kiedy nasz mózg zaczyna logicznie myśleć, powinniśmy już zastanawiać się, jaka, nas, jaka będzie nasza starość.
I wtedy można zastosować różnego rodzaju działania, które nam pomogą, między innymi, tak jak mówiłeś, zmiana stylu życia, dieta i tak dalej, tak?
Tak, tak. Ja myślę, że będziemy rozmawiać, co możemy zrobić, natomiast wiele rzeczy można zmienić i te rzeczy spowodują, że jeżeli byśmy mieli dwóch takich jak ty i dzisiaj byśmy zaczęli, to za pięć do dziesięć lat ta osoba, która wprowadzi te zalecenia, które dostałbyś ode mnie, będzie zupełnie inaczej wyglądała, będzie wyglądała młodo, świeżo, prawie nie będzie widać zmiany w tej osobie do tej osoby, która nic nie zrobiła.
To ja się już zapisuję na wizytę. W takim razie powiedz, gdzie można was znaleźć?
Jesteśmy na Woli, w cen-, na Centrum Estetyki Medycznej w Warszawie, tak, także i doktor Niedziałkowski i Centrum Estetyki Medycznej.
W Warszawie oczywiście. I w mediach społecznościowych jakaś strona internetowa? No dobrze, panie doktorze, to jeszcze na zakończenie jedno pytanie o ten wiek. To ile ty masz lat w takim razie? Zdradzisz nam?
pięćdziesiąt pięć, drugiego września kończę.
No to przyznam, że wyglądasz około czterdziestki. Dobrze, to ja w takim razie się zapisuję.
Dziękuję, dziękuję.
Doktor nauk medycznych Piotr Niedziałkowski, Centrum Estetyki Medycznej był moim państwa gościem. Bardzo ci dziękuję.
Dziękuję.
Ja nazywam się Tomasz Słodki. Do zobaczenia, do usłyszenia. Realizacja Kamilo Castro.